Dzień dobry kochani, zanim przejdziemy do vloga, muszę Wam to już teraz powiedzieć. Moi drodzy, temat oszczędność pieniędzy. Kto normalny chciałby kupować drożej? Kto normalny chciałby wydawać więcej? Oczywiście jest tutaj mowa o zakupach online. No odpowiedź brzmi nikt, tak? No i teraz nasuwa się pytanie, ale jak? Ale jak tutaj wydać mniej? Ale jak tutaj, wiecie, przyoszczędzić? No więc ja Wam szybciutko już pokazuję. Moi drodzy, oczywiście jest tu mowa o Alerabat. Pod tym filmem w opisie macie link. Klikacie w niego, a on bezpośrednio przenosi Was właśnie na tą stronę, którą teraz widzicie. Klikamy zaloguj się, możecie zalogować się przez Facebooka, przez Google, przez Apple'a. Również możecie założyć swoje tutaj konto. Po zalogowaniu się instalujecie wtyczkę Alerabat. Przypinamy do paseczka i ona tutaj Wam się pojawia. Tak to ma tutaj wszystko ładnie wyglądać. Jeżeli nie wiecie, jakie sklepy ma do zaoferowania właśnie Alerabat, możecie sobie tutaj kliknąć w ikonkę sklepy i przejrzeć sobie wszyściutkie sklepy, które właśnie ma do zaoferowania Alerabat. No i dobra, i teraz przejdźmy do tego najlepszego, czyli właśnie jak zaoszczędzić pieniążki i jak wydać mniej. Moi drodzy, wpisujemy sobie sklep, którym nas najbardziej interesuje. W moim przypadku jest to e-obuwie. Teraz wiadomo, no zbliża się okres letni, więc trzeba byłoby się wyposażyć w jakieś letnie buty, czy dla mnie, czy właśnie dla Maksiulki. Tak jak zdążyliście zauważyć, tutaj Wam się pojawia informacja, że jest zwrot cashbacku do cztery pięćdziesiąt pięć właśnie na e-obuwie. Wejdziemy sobie w damskie. Pokażę Wam tutaj na przykładzie bucików, które mnie wcześniej zainteresowały. Są konwersy. I zobaczcie, tu już nam wtyczka pokazuje, że mamy cztery kody rabatowe. I ta wtyczka generuje nam najlepszy, najkorzystniejszy kod dla nas. Także szukamy teraz najlepszego kodu. I teraz zobaczcie, właśnie zaoszczędziłam dwadzieścia złotych na bucikach i zwrot cashbacku czternaście złotych i dziesięć groszy. Można zaoszczędzić? Można zaoszczędzić. Co jest też fajne, moi drodzy, że nie musicie tego robić przez laptopa albo przez komputer. Również możecie sobie ściągnąć darmową aplikację Alerabat i tutaj, tak jak widzicie, macie wszystkie kody popularne. Tutaj macie sklepy, macie popularne, wszystkie. Możecie sobie też tutaj posprawdzać. No i ulubione, tak jak widzicie na moim przykładzie, jest tutaj ich kilka. Cały ten proces wygląda tutaj na aplikacji tak samo. Przechodzimy do sklepu, wybieramy sobie buciki, na przykład tym razem, a może czarne, chociaż nie będą się Brudzić. Przechodzimy do koszyka i zobaczcie, tutaj nam się już wyświetla informacja, że mamy cztery kody i cashback do cztery przecinek pięćdziesiąt pięć procent. Aktywujemy kody, szukamy najlepszego kodu i to wszystko tak samo wygląda na aplikacji, jak i również w laptopie. Także moi drodzy, korzystajcie z linku, oszczędzajcie jak tylko się da, a ja Was zapraszam do vloga. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Moi drodzy, dzisiaj jest po prostu nieziemsko, w końcu, w końcu wyszło słoneczko, ale z tego co widziałam po pogodzie, już od jutra przez cały tydzień ma znowu padać deszcz, tak więc dzisiaj korzystamy. Przyszliśmy na chwileczkę na plac zabaw, posiedzieć, żeby Maksymilian tutaj mógł troszeczkę sobie poganiać, pobawić się i za chwilę lecimy do sklepu po jakieś świeże warzywka, bo chcemy dzisiaj zrobić zupkę, jakąś taką lekką, ponieważ Maks dzisiaj z rana narzekał na boleści brzuszka i troszeczkę wymiotował, więc trzeba dzisiaj zrobić jakiś, jakąś ryżową albo jakiś krupnik właśnie, żeby no po prostu mu się nie pogorszyło. Tak wygląda, moi drodzy, życie na blokach. Co jest?
Ja się zmęczyłem.
Wybiegałeś się? A brzuszek cię jeszcze boli, czy nie?
No,
Już jest lepiej? Wydaje mi się, że zaszkodził ci ten wczorajszy ogórek, Maks. Wiesz?
no on chyba już wstaje.
Nie, on nie był stary, ale możliwe, że po prostu źle go przegryzłeś. Pokłeś za duży kawałek, dlatego dziś rano tak cię bolał brzuszek.
Au! <laughs> Muszę mieć łopatkę, by ściągnąć ten piasek. Nie wiem.
Aha, czyli mamy teraz iść specjalnie do domu po łopatkę.
No, pi.
Chyba jesteś szalony.
Przyszłam.
Nie, idziemy teraz do sklepu i wrócimy do domu, zrobimy zupkę.
To ja sam idę.
No to idź, papa. Zobaczymy, jak wejdziesz do środka. No, cwaniak.
Jak?
No, zobaczymy, nie znasz kodu nawet do domofonu.
Dobra, naciśnie pan sąsiada.
Tak, zadzwonisz do sąsiada, no ja ci dam. Wróciliśmy właśnie ze sklepu i kurczę, gdyby ta pogoda utrzymała się już tak do końca, już tak wiecie, do takiego, do lata, to naprawdę byłoby idealnie. Ja już nawet nie oczekuję, żeby była smalcuwa, żeby było gorąco, żeby wiecie, było ponad trzydzieści stopni, ale właśnie tak jak dzisiaj, takie piętnaście czy tam czternaście było, to po prostu no idealnie. Słoneczko świeci, nie wieje, Jest niesamowicie cieplutko i fajnie. Byliśmy jeszcze po drodze w obuwniczym, takim dziecięcym, żeby kupić Maksiowi kapciuszki. W ogóle Maks ma wysokie podbicie, więc takie kapcie do przedszkola, buciki, które gdzieś tam, wiecie, tak nosi długo, musi mieć um, takie właśnie specjalne dla dzieci, które mają wysokie podbicie.
Mogę je nałożyć?
W sumie możesz je nałożyć, bo sobie je trochę rozchodzisz.
Jeden.
Klapem do... Jezus, Maks, ty jesteś już ciężki.
No mówiłam.
Niedługo to ty będziesz miał cztery lata. Tyle!
Ty je będę miał?
Nie, zamknij kciuka. Tyle.
Ty będę miał?
No, dwudziestego dziewiątego, za kilka dni. Jedziemy w ogóle na Maksa urodziny do zoo.
Ty ja?
Nie, urodziny twoje. Stwierdziłam, że w tym roku Maksiulce nie będę robić e, urodzin takich, wiecie, e, z dzieciaczkami, bo wolę jednak go zabrać do zoo na urodzinki, a drugiego dnia, czyli to będzie niedziela, trzydziesty, dzień po jego urodzinach, aha, metkę, no. E, zrobię po prostu takie urodzinki dla rodziny. Co jest?
Ja bym chciał Hot Wheelsowi toj.
Hot Wheelsowy tort? A ja, ja słyszałam, że ty chcesz mieć Spidermana. To ty co ty w końcu chcesz?
A ja wolę Hot Wheelsowy toj.
Przysięgam, że oszaleję z nim.
<laughs> Tak.
Przysięgam, oszaleję.
Hot Wheelsowy.
Przez półtorej tygodnia męczył mnie, że chce e, Spiderma- Spidermana, a teraz Hot Wheelsa.
A ja chcę Hot Wheels. Tak, bardzo Hot Wheelsy.
Przysięgam, przysięgam, że ja z tym dzieckiem zwariuję. Ogólnie miałam dzisiaj w planie zrobić kapuśniak, bo ostatnio mam taką ochotę na kapuśniak. Nawet dzisiaj, będąc w Aldiku, kupiłam sok z kiszonej kapusty. Nie wiem, czy wy też tak macie, jak na przykład wasza mama robi, załóżmy, kapuśniak i tą wodę z kapusty, tak wiecie, wypijacie. Mm, najlepsze, co może być. Ale w każdym razie, przez to, że Maksymiliana dzisiaj bolał brzuszek i wymiotował, więc postanowiłam zrobić jakąś ryżową albo jakiś krupnik, chyba że zrobię mu w małym garnuszku krupnik, a sobie zrobię kapuśniak. W sumie czemu nie? Także zabieram się szybko za obieranie świeżych warzyw, robię te zupki i mam nadzieję, że się wyrobię, żeby jeszcze skorzystać z dzisiejszego dnia, bynajmniej z tego słoneczka, żeby wyjść gdzieś jeszcze na dwór. W końcu się, słuchajcie, zebraliśmy i jedziemy do parku w Cieplicach. Tam jest taki fajny, duży plac zabaw i jest mega fajne takie jeziorko, tak klimatycznie. Cieszy się pan?
Tak!
Jeee! Taka, słuchajcie, wycieczka, że właśnie dojechaliśmy i Maksymilian, słuchajcie, jak chrapie. <laughs> Także coś czuję, że ten spacer nam chyba nie wyjdzie, bo Maksymilian zawsze jak gdzieś tam zaliczy jakąś drzemkę podczas jazdy, to potem jest taki marudny, taki marudny, że nawet sobie po prostu nie zdajecie sprawy. Także spróbuję go teraz dobudzić. No, zobaczymy. Maksio, jesteśmy już na placu zabaw. Myszko, idziemy na spacerek? Je, jesteśmy już. Wstawaj, otwieraj oczy. Nie uśmiechaj się, tylko otwieraj oczy.
Zrobiliśmy ogólnie tylko trzysta metrów i Max jest już zmęczony, także nie jest fajnie. Miałam zamiar sobie tutaj z nim troszeczkę pospacerować, pójść na plac zabaw, ale Maksiula to leń! Leń! O, kifol.
Nie.
Nie jesteś leń? Jesteś leń czy nie? Nie? No, ja wiedziałam, że tak będzie. Że to będzie taki właśnie foch po spaniu. Musisz się obudzić. Jak się obudzisz, to będzie ci lepiej. Kolejny. Bo on tylko, słuchajcie, bierze. Zrywa mi kwiatuszki. Buziaczek. Mua, love you. I tylko ciągle daje. I co chwilę tylko dostaje takie stokrotki. I do kieliszka je daje. Do domku, do wody. To jest scena, zobacz. Tu jest scena. I robisz występ. Dawaj. Maksio, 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 Maksio. Uuu, Maksymilian!
Chodź do mnie.
Uuu. Jaki jest twój talent? <laughs> Dawaj. Talent, szybkie bieganie. Ogólnie to zmierzamy tam, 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 gdzieś jest ten taki plac zabaw troszeczkę większy niż ten, który jest przed naszym domem. Także dawaj, bo ogólnie cel był taki właśnie, żeby przyjechać sobie na plac zabaw i troszeczkę tu pospacerować.
Mamy, mamy, mamy tyle zabaw.
No mamy troszeczkę sporo placy zabaw u nas e, na blokach, ale no to już do zżygania, już jedno i to samo, to się ciągle, to się człowiekowi nudzi.
Wow.
Usiedliśmy sobie tutaj pod taką jakby mm, ala altanką i powiem wam, że było tyle dzieci na placu zabaw, tyle było rodziców, że mi aż było głupio wyciągać kamerę i nagrywać, tak wiecie, troszeczkę niezręcznie się czułam, więc stwierdziłam, dobra, już nie nagrywam, bo wiecie, zaraz jakaś mama będzie oburzona, że nagrywam albo jej dziecko, albo ją, więc stwierdziłam, że nie warto. W każdym razie posiedzimy sobie tu jeszcze chwileczkę i zmykamy już do domku, bo już słonko zachodzi i jest już coraz chłodniej.
Muszę kąpać moje autka.
Ty chcesz wykąpać swoje autka?
Mhm, teraz.
Max z piaskownicy w ogóle wziął piasek, zakopał auta. Teraz ma całe brudne. No to zrobisz to w domu.
Nie.
Tak.
Teraz.
No to a gdzie teraz chcesz to zrobić?
Tam jest kałuża i tam.
To nie jest kałuża.
Co?
Nie wolno tutaj, nie. Tu jest, nie daj Boże, wpadniesz albo coś i co będzie?
Ale tam jest.
Już i tak ma mokre buty, bo zjechał ze zjeżdżalni, na, na końcu zjeżdżalni była kałuża i...
Tam jest kałuża.
I mam mokre buty. Wróciliśmy do domku i zabieramy się za organizację Maksia urodzin, bo oczywiście dzisiaj dowiedziałam się, że moje dziecko życzy sobie urodzin Hot Wheelsa. Pójdziemy znowu tu buzialki, znowu się to wszystko po Jezus Marysieńko, kochana. E, dziękuję. Bardzo dziękuję, to był bardzo słodki buziak i <laughs> nie da mi dokończyć. Mam nadzieję, że zmieni zdanie i zrobimy te urodziny, <laughs> wiecie, w takim stylu Spidermana, bo ja już tak na dobrą sprawę wszystko już ogarnęłam, już tam wszystko poklikałam w ulubionych na Allegro i w innych sklepach. Już nawet znalazłam taki fajny tort z tych Avengersów, taki Spidermanowaty, śmieszny. No ale, no ale to Hot Wheelsy czy Spiderman, bo ja już nie wiem.
Kotwicy! Kotwicy bym powiedział.
Na pewno nie Spiderman. Ja ci takiego ładnego torta znalazłam z Spidermana.
Nie. To jest to spadanyna.
Widzicie? I, to, I tak to właśnie wygląda, że on te zdania zmienia tak szybko, że ja głupieję. Dosłownie dziecko głupieje przez ciebie. Serio. No nie wiem, jeszcze to przeanalizujemy. Jak na razie on ma taką, wiecie, faskę e, Hot Wheelsy, Spider-Man, w ogóle ci te wszystkie tacy, tacy bohaterowie, ci Avengersi, chyba coś takiego, ja to tak na maksa się na tym e, nie znam. Jeszcze gdzieś tam od czasu do czasu są dinozaury.
Mamo, jeszcze ty urodzi. Mamo, jeszcze ty urodzi.
Kończysz cztery, ja ci już pokazywałam.
Ja już ty.
Cztery, cztery tutaj, tego zginasz, kciuka zginasz i będziesz miał niedługo tyle lat. Tak jak mówiłam wcześniej, jedziemy do zoo na urodzinki, a kolejnego dnia będziemy robili takie urodzinki z rodzinką.
Ta.
Przyjdzie jedna babcia, druga babcia, dziadek, drugi dziadek, także nie będziemy w tym roku nic kombinować, bo stwierdziłam, że taki wypad do zoo po prostu jest chyba lepszy niż taka imprezka dwugodzinna dla dzieci.
Ta.
Co nie? W następnym roku coś pokombinujemy.